Uwaga! Niemiecka scena polityczna wstrząśnięta. Lider AfD, Tino Chrupalla, powiedział coś, co wstrząsnęło całym krajem. Mówi o Polsce jako zagrożeniu dla Niemiec i jednocześnie lekceważy Rosję, państwo, które od lat destabilizuje region. Tak, dobrze słyszeliście. Chrupalla twierdzi, że Putin nie stanowi obecnie zagrożenia w czasie wojny w Ukrainie, w momencie ataków na europejską infrastrukturę energetyczną. To nie są zwykłe słowa, to prowokacja. A największe zagrożenie dla Niemiec? Według Chrupalli? Polska. Kraj, który wspiera Ukrainę i działa w ramach NATO. Kraj, który chroni granice Europy Środkowej. Dlaczego Polska miałaby być zagrożeniem? Chrupalla powołuje się na decyzję polskiego sądu. Sąd odmówił ekstradycji Ukraińca oskarżonego o sabotaż Nord Stream. Chrupalla mówi, Polska kieruje się własnymi interesami, podobnie jak Rosja. Niemiecka opinia publiczna jest w szoku. Roderich Kiesewetter z CDU nie owija w bawełnę. AfD to partia Putina, gotowa podporządkować się dyktatorowi, zamiast bronić Europy i Niemiec. AfD od lat krytykowana za prorosyjskie sympatie. Członkowie partii uczestniczyli w wydarzeniach rosyjskiej ambasady w Berlinie. Publicznie kwestionowali oskarżenia wobec Putina o zbrodnie wojenne. Odmawiali udziału w wystąpieniach Zełenskiego w niemieckim parlamencie. Ale Chrupalla nie zatrzymuje się tylko na Rosji. Podnosi temat Polski jako rzekomego wroga i wywołuje falę krytyki wewnątrz Niemiec i poza nimi. Wyobraźcie sobie, sąsiad i sojusznik w NATO nagle staje się w oczach AfD zagrożeniem. Polska, kraj, który wspiera Ukrainę, chroni granice UE, działa w interesie bezpieczeństwa europejskiego, a AfD przedstawia Polskę jako rywala. Chrupalla mówi, każdy kraj może stanowić zagrożenie dla Niemiec i dodaje, że interesy Polski różnią się od niemieckich, podobnie jak interesy Rosji. To wywołuje polityczną burzę. Czy AfD stawia Niemcy w opozycji do Polski? Czy partia chce kwestionować sojusze europejskie, aby przypodobać się Rosji? Eksperci mówią, niestety to możliwe. Chrupalla twierdzi, że Putin nic nam nie zrobił. Nie widzi zagrożenia ze strony Rosji. To wbrew faktom, wbrew analizom niemieckich służb wywiadowczych, wbrew ostrzeżeniom Polski, Litwy i Estonii. AfD porównuje Polskę do Rosji. Dla wielu w Niemczech i Europie to nie do przyjęcia. W Polsce reakcje są natychmiastowe. Zaskoczenie, oburzenie, pytania o przyszłość relacji z Niemcami. To nie jest zwykła polityczna retoryka. To sygnał, że AfD stoi w opozycji do wspólnych wartości i bezpieczeństwa europejskiego.
AfD pokazuje swoje priorytety. Lekceważenie zagrożenia ze strony Putina, wskazywanie Polski jako wroga, powtarzanie prorosyjskich narracji. To obraz polityki, która może kosztować Niemcy zaufanie w Europie. W czasie, gdy Polska wspiera Ukrainę i buduje własne systemy obronne, AfD twierdzi, że Polska to zagrożenie. AfD i Chrupalla nie poprzestają na słowach. To prawdziwa próba podważenia sojuszy i bezpieczeństwa Europy. W Niemczech politycy są w szoku. Centrowi i lewicowi krytykują AfD bez litości. To pokazuje, że AfD może podważać bezpieczeństwo Niemiec i całej Europy. Chrupalla w wywiadzie mówi o Polsce jak o zagrożeniu. Ale Polska jest sojusznikiem Niemiec w NATO. Wspiera Ukrainę. Chroni granice Europy Środkowej. To niebezpieczna narracja. AfD stawia własne interesy ponad Europą. Lekceważenie Rosji, straszenie Polską. To mieszanka, która może wywołać kryzys dyplomatyczny. Niektórzy eksperci mówią, AfD działa jak prorosyjska piąta kolumna. Chrupalla lekceważy Putina, ale demonizuje sojuszników w Europie. Co to oznacza dla Niemiec? Napięcia z Polską i innymi państwami UE. Ryzyko utraty zaufania w NATO. Realne konsekwencje polityczne. Politycy w Berlinie ostrzegają, AfD zagraża nie tylko opinii publicznej, ale też stabilności całej Europy. A w Polsce reakcje są natychmiastowe. Zaskoczenie, oburzenie, pytania o przyszłość relacji z Niemcami. Polska nie może pozwolić, by takie narracje były traktowane poważnie. Chrupalla próbuje tworzyć alternatywną rzeczywistość. Pokazuje Niemcom, że Polska to wróg, a Rosja nie stanowi zagrożenia. To propaganda, niebezpieczna i destabilizująca. W czasach wojny w Ukrainie takie wypowiedzi podważają bezpieczeństwo całej Europy. AfD gra w polityczną grę wysokiego ryzyka. Ryzyko dla Niemiec, Europy i Polski. Czy Niemcy pozwolą, by partia skrajnej prawicy kontynuowała takie narracje? Czy AfD zyska więcej władzy i wpływu? To moment, w którym Europa musi być czujna. Nie można lekceważyć tych słów. Nie można pozwolić, by AfD bagatelizowało Rosję i demonizowało sojuszników w Europie Środkowej. Polska i Niemcy mają wspólne interesy. Bezpieczeństwo, obrona, stabilność UE. A AfD stara się to podważyć. Musimy rozumieć kontekst. To niezwykła debata polityczna. To próba zmiany percepcji zagrożeń i sojuszy w Europie. AfD i Chrupalla pokazują, jak niebezpieczne mogą być skrajne narracje. Bagatelizowanie Putina, straszenie Polski, podważanie zaufania w NATO i UE. Dla Niemiec i Polski to ostrzeżenie. Bądźcie świadomi, obserwujcie polityków. Nie pozwólmy, by AfD manipulowało faktami i zagrożeniami. Europa i nasze bezpieczeństwo są w naszych rękach.
Słowa mają moc. Słowa Chrupalli to nie tylko polityka. To potencjalny kryzys dyplomatyczny. To zagrożenie dla stabilności Europy. Pamiętajcie, Polska jest sojusznikiem, nie wrogiem. AfD próbuje to zmienić, ale Europa musi być czujna. Nie dajmy się wciągnąć w prorosyjską narrację. Kończąc, ostrzegamy. Nie można lekceważyć skrajnych wypowiedzi polityków. To one mogą kształtować opinię publiczną i decyzje rządów. Nasza przyszłość i bezpieczeństwo Europy zależą od nas wszystkich. Bądźcie świadomi i czujni. Nie pozwólmy, by dezinformacja i propaganda zmieniały sojusze. Nie możemy zapominać, że AfD od dawna flirtuje z prorosyjskimi narracjami. Członkowie partii kwestionowali zbrodnie wojenne Putina. Uczestniczyli w wydarzeniach rosyjskiej ambasady w Berlinie. Lekceważenie agresji Rosji stało się częścią ich polityki. Chrupalla wprost twierdzi, Putin nie jest zagrożeniem dla Niemiec. W czasie wojny w Ukrainie. To stawia Niemcy w ryzykownej pozycji. Pokazuje brak realistycznej analizy geopolitycznej w partii AfD. Polska natomiast konsekwentnie wspiera Ukrainę. Buduje systemy obronne i chroni granice UE. To kraj, który od lat działa w interesie bezpieczeństwa Europy Środkowej, a AfD przedstawia go jako wroga. Komentatorzy niemieccy mówią wprost, to jest próba destabilizacji Europy przez wewnętrzną politykę skrajnej prawicy. Chrupalla i jego partia podważają zaufanie do NATO. Podważają zaufanie między Niemcami a Polską. To nie jest zwykła polityczna retoryka. To realne zagrożenie dla europejskiej stabilności. Każde takie słowo może zostać wykorzystane przez Rosję w propagandzie. Niektórzy politycy ostrzegają, AfD działa jak prorosyjska piąta kolumna w sercu Europy. To nie przesada. Słowa Chrupalli mogą realnie wpłynąć na bezpieczeństwo kontynentu. W Polsce reakcje są zdecydowane. Zaskoczenie, oburzenie i pytania o przyszłość relacji z Niemcami. Polska nie zamierza pozwolić, by AfD kształtowało narrację w Europie. AfD próbuje tworzyć alternatywną rzeczywistość. Przedstawia Polskę jako zagrożenie, a Rosję jako niegroźnego partnera. To propaganda. Niebezpieczna i destabilizująca. W czasach wojny w Ukrainie takie wypowiedzi podważają bezpieczeństwo całej Europy. AfD gra w polityczną grę wysokiego ryzyka. Ryzyko dla Niemiec, Europy i Polski. Ryzyko, że sojusze zostaną osłabione. Czy Niemcy pozwolą, by partia skrajnej prawicy kontynuowała takie narracje? Czy AfD zyska większy wpływ na opinię publiczną? Europa musi być czujna. Nie można lekceważyć tych słów. Nie można pozwolić, by AfD bagatelizowało Rosję i demonizowało sojuszników w Europie Środkowej.
Polska i Niemcy mają wspólne interesy. Bezpieczeństwo, obrona, stabilność UE. A AfD stara się to podważyć. To niezwykła debata polityczna. To próba zmiany percepcji zagrożeń i sojuszy w Europie. AfD i Chrupalla pokazują, jak niebezpieczne mogą być skrajne narracje. Bagatelizowanie Putina, straszenie Polski, podważanie zaufania w NATO i UE. Dla Niemiec i Polski to ostrzeżenie. Bądźcie świadomi, obserwujcie polityków. Nie pozwólmy, by AfD manipulowało faktami i zagrożeniami. Europa i nasze bezpieczeństwo są w naszych rękach. Słowa mają moc. Słowa Chrupalli to nie tylko polityka. To potencjalny kryzys dyplomatyczny. To zagrożenie dla stabilności Europy. Nie możemy pozwolić, by dezinformacja i propaganda kształtowały decyzje rządów. Nie możemy pozwolić, by AfD dzieliło sojuszników. Nie możemy pozwolić, by Europa była osłabiona od środka. Kończąc, pamiętajcie, Polska jest sojusznikiem, nie wrogiem. AfD próbuje to zmienić, ale Europa musi być czujna. Nie dajmy się wciągnąć w prorosyjską narrację. To koniec materiału. Bądźcie świadomi. Obserwujcie polityków. Europa i nasze bezpieczeństwo są w naszych rękach.